Przede wszystkim docenili tą gościnność i, i, i tą profesjonalną organizację, która miała miejsce w zeszłym roku właśnie we Wrocławiu. A w tym na pewno będzie wspaniała organizacja w Warszawie, w Sobieniach Królewskich. To, że, że mamy coraz większe zainteresowanie tym sportem i świadomość, to, żeby, to, że przyciągamy też i kibiców na pola golfowe i że ten, ten turniej jest pokazywany w T V P Sport, na pewno propaguje ten piękny sport i na pewno organizatorzy doceniają właśnie te starania i, i, i to, jak dobrze poszło w zeszłym roku. I w tym roku cieszę się, że znowu zawitał w, do Polski i tym razem do Warszawy, bo ja osobiście mam bliżej. Tak jak pokazał Max Sauda w zeszłym roku, po kilku dniach był w czołówce, w ścisłej w czołówce, dopiero na samym końcu został przegoniony przez kilku zawodników. Także mam nadzieję, że w, że w tym roku bogatsi od doświadczenia Polacy będą, będą stanowić zagrożenie dla tych najlepszych, którzy walczą o zwycięstwa. Mnóstwo atrakcji, na pewno i świetnie będą się bawić i dorośli, i, i, i dzieciaki. Można zarazić się pozytywnymi emocjami i zobaczyć tych najlepszych, na jakim poziomie grają, jak uderzają piłeczki golfowe i rzeczywiście w jakiś sposób poczuć, poczuć te emocje.
Myślę, że, że presja nie będzie mnie, na mnie jakoś bardzo działała, ponieważ jestem zawodnikiem, który gra, lubię po prostu presję i kiedy mam większą presję, tym gram lepiej, więc mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie na tym turnieju. Będą grali tutaj zawodnicy na naprawdę wysokim europejskim poziomie i jest to warte obejrzenia. Zapraszam na Deutsche Bank Polish Masters dwa tysiące czternaście.
Ciężko pracowałem cały rok, żeby właśnie poprawić ten wynik, który w zeszłym roku osiągnąłem. Co prawda pole jest zgoła odmienne od tego, które było w zeszłym roku i całkiem innej charakterystyki jest to pole. Aczkolwiek to pole mi bardzo pasuje. Sobienie Królewskie są dla mnie, że tak powiem, przyjazne i zwłaszcza, zwłaszcza greeny, które są bardzo mocno pofałdowane. Myślę, że tutaj akurat będzie moja przewaga nad innymi zawodnikami, którzy dopiero te greeny będą musieli poznać.
Trzeba każdy dołek być mocno skoncentrowanym, każde uderzenie liczy się tak samo ważnie, ale, ale każde uderzenie musi być to, to, które jest najważniejsze w danej chwili. Zarówno Alejandro, młody nasz junior, jak i Kamil Tatarczuk też znają to, to pole bardzo dobrze, są tutaj członkami tego klubu, także myślę, że to akurat będzie dla nich atut i, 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 i nie będą czuli się jakoś specjalnie stremowani, bo są po prostu u siebie w domu. Przyjechać, spróbować i dalej pójdzie samo. Ja przyjechałem przypadkiem przez pole golfowe, zajechaliśmy z całą rodziną, spróbowałem, uderzyłem, poleciała piłka. Jak to w takim młodzieżowym języku się mówi, zajarałem się tym i następnie zaczęło to po prostu jakoś iść samo siebie.